Grupa Azoty. Główny partner polskiego narciarstwa.
Klimek, jak, jak tutaj w Engelbergu się czujesz? Dobrze ci się skacze?
No, yy, pomalutku to yy, zaczyna funkcjonować, choć, choć jeszcze yy, gdzieś tam te małe błędy yy, jeszcze w tych skokach widać,
Ja, er kommt schön langsam in die Saison rein. Klingenthal noch keine Punkte, also nicht unter die besten dreißig. Lillehammer fünfundzwanzigster fünfzehnter Nikita Gil. Und jetzt zunächst hundertzweiundzwanzig und ein halber Meter.
ale myślę, że, że już yy, z dnia na dzień będzie to coraz lepiej wyglądać.
Damit ist er auch, denke ich mal, durch.
Yy, troszkę zmieniłem pozycję dojazdową yy, tu od, od Engelbergu i, i wydaje się to być dobre, choć teraz troszkę za bardzo mnie posadziło.
Du hast wie fast immer recht, auch jetzt Lukas Hlava ist drin.
Zostałem trochę z tyłu i brak-, brakowało takiej troszkę aktywności w tym wszystkim i, i troszkę tak w miejscu to zostało, ale, ale wiem, jaki jest błąd i, i, i jutro myślę, że jest, jestem w stanie go wyeliminować i oddać fajne skoki.
Morgen im Skiweltcup. Startnummer siebenunddreißig, Juri Tepeš aus Slowenien. Gut im Training beide Male.
No, lubisz tu przyjeżdżać do Engelbergu?
Juri Tepes landet bei
Do, dobrze się czujesz w Szwajcarii?
Lubię bardzo tą skocznię.
hundertachtzehn und ein halben Meter.
A no jest taka, taka inna od wszystkich, bo jest to skocznia naturalna i, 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 no i nie, nie wieje tak jak na tych poprzednich konkursach i, i myślę, że będzie bardziej sprawiedliwie dla wszystkich.
Gehen wir mal ganz kurz zum Profi. Andreas, frühe Startnummer die neunzehn ungewohnt und so lang an der Leaderboard stehen auch wieder ungewohnt. Wie geht's dir dabei? Ja, bis jetzt muss ich sagen, hervorragend. Ich genieße es. Bin gestanden und äh, kann mir das an dreißig Minuten anschauen.
I,
Macht ja Spaß. Brennen tust du das und wir wünschen dir, dass du noch lang da stehen
no, no i w sumie tyle, no.
No to życzymy powodzenia jutro.
bleibst und viel Erfolg auch für morgen.
Dzięki.
Andreas.